One, two, three, funky.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie po dosyć jakiejś, można powiedzieć, że w miarę takiej długiej przerwie. E, w tym filmie przyjdę do Was z oceną nowej kolekcji i z odebraniem kilku prezentów, ponieważ kilkie, kilka już odebrałam. Przepraszam Was, jeżeli bym miała inny głos, ale boli mi trochę gardło, więc super. I ogólnie teraz dużo ludzi się pytało, dlaczego nie nagrywam. Ja mówiłam, że nie mam mikrofonu i tak dalej. I moi drodzy, to jest prawda, naprawdę nie mam tego mikrofonu, więc teraz pewnie zastanawiacie się, jakim cudem nagrywam. Ja obstawiałam, że nie wiem, że już będę nagrywać ekran i będę dodawać tylko dźwięk jakoś, ale powiem wam, że tak przeszukałam cały internet, że podłączyłam jakoś telefon do komputera i dźwięk jest nagrywany bezpośrednio z telefonu, więc ta jakość tego dźwięku może też być gorsza. Dlatego za to was przepraszam i może być dużo ciszej, no ale ja niestety na to nic nie jestem w stanie po- poradzić. Pozdrawiam tą tutaj osóbkę, bo mnie o to prosiła i pamiętam, więc pozdrawiam. E, no i co? No i idziemy do sklepu. Ogólnie dzisiaj się ta kolekcja otworzyła. Mamy taką sukienkę, ona jest jak dla mnie brzydka, totalnie mi się nie podoba. Mamy też taką, ona mi się też totalnie nie podoba. I ogólnie motyw wydaje mi się, że to jest taki, taka Francja, ale no nie podoba mi się. Tutaj mamy taką fioletową sukienkę i ona jest nawet, nawet, więc ją sobie kupię. Potem mamy coś takiego i to też jest nawet, nawet, więc też sobie kupię. I z sukienek to by było na tyle. Z bluzek mamy coś takiego, też mi się to totalnie nie podoba i totalnie mi to jakby nie siedzi. Czapki, no to takie rogaliki i taki kubek z kawą na głowę, też mi się to nie podoba, więc sobie daruję. E, makijaż mamy taki, no kojarzy mi się z takim troszeczkę klaunem, w sensie, no tak jakby, no nie siedzi mi ten makijaż, więc go nie chcę. Okulary mamy takie, też wydaje mi się, że są jakoś za wysoko i gdyby według mnie były niżej, to by były po prostu ładniejsze, mam podobne, więc ich ani nie biorę. E, no i soczewki mamy takie, też mi się nie podobają, więc ich nie kupuję. I ostatnią rzeczą, jaką to są włosy. Włosy mamy za cztery szafiry w trzech kolorach, w takim ciemnym czarnym, blondzie i takim ala brązowym. I jakby, no, no te włosy są brzydkie, w sensie mi się nie podobają, jakby co to jest? Dlaczego one są tak idealnie, tak po prostu tak ide, ide, idealnie, one są okropne. Nie podobają mi się totalnie te włosy. Więc no kolekcja, oceniam ją na takie dwa na dziesięć. No, no nie siedzi mi wcale ta kolekcja. Kupiłam tylko dwie rzeczy. I są dwie sukienki, do których teraz muszę zrobić jakiś look. Postaram się zrobić do tej fioletowej. Eee, I to będziecie mieć w przyspieszonym tempie.
Okej, kochani, tak się właśnie prezentuje look. Mm, szczerze mówiąc, jestem z niego niezadowolona. Robiłam go około czterech minut. Nie mogę sobie też pozwolić na więcej, ponieważ potem wam tego mm, nie będę w stanie wystarczająco szybko przyspieszyć. No, ale nie jestem co do niego przekonana. Może go jeszcze po nagraniu troszeczkę podrasuję i przejrzę dokładniej szafę. Szczerze mówiąc, te włosy mi tutaj nawet fajnie pasują, ale brakuje mi czegoś w sobie, temu looku. Ale tego już go zostawię. I teraz potem go oczywiście zmienię, nie będę w nim chodzić cały czas. I teraz odbiorę sobie prezenty. Mam już tutaj spisane osoby, choć wiem, że pierwsza osoba jest tutaj. Jest to Pisia Sweet. Bardzo serdecznie dziękuję za prezent i pozdrawiam. Pogłaszczę Ci jeszcze animo. To przynajmniej dostanę punkty. Wybaczcie, nie to. Mam tyle rzeczy podpalanych, że muszę patrzeć, w co klikam. Następna osóbka to jest Agi. Agi, e, bardzo serdecznie dziękuję. Wczoraj tutaj trochę pisałyśmy, więc muszę przewinąć do góry. Mm, bardzo serdecznie Ci dziękuję za taką kurteczkę. Następna osoba to jest e, M Z S K A. Dobra. Bardzo serdecznie dziękuję za włoski te brązowe.
Za włoski blond. Taką koronę. I to jest chyba tyle. Ok, bardzo serdecznie dziękuję. I następna osóbka to jest Kizia, więc również bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za ten płaszczyk różowy i tutaj już są stare. I powiem wam, że nie wiem, czy to są wszystkie prezenty. Mam nadzieję, że tak. Ogólnie mam jeden. A, zacięło mi się, dobra. Nie wiem, co jest obecnie w tych prezentach, więc będę musieć sobie porównać, wam powiem. Ale mam nadzieję, że to są wszystkie, bo one też nie były jakieś bardzo obszerne. Zrobię jeszcze looka z obecnych prezentów, ale to zrobię poza wizją, więc może jeżeli ten wyjdzie lepiej, to ten będzie po prostu na miniaturce. No i co? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. E, tak jak już dodawałam chyba wczoraj w opisie filmu z intrem, postaram się wrzucać te filmy. Postaram się, powtarzam się, wiem, ale postaram się po prostu wrzucać przynajmniej jeden film w tygodniu, który będzie oceną kolekcji. Oczywiście, jeżeli ocena na przykład taka już do sklepu, do sklepu wyjdzie w sobotę, to nie zawsze film pojawi się w sobotę czy w niedzielę. Jeżeli będę mieć czas nagrać go w środę, to film pojawi się w środę. Wszystko po prostu zależy od tego, czy będę mieć czas, czy czasu nie będę mieć. Jednakże, tak jak mówię, postaram się wrzucać przynajmniej jeden film w tygodniu z oceną kolekcji. Jeżeli będą prezenty, to z prezentami również postaramy się go dodać. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale. Ja będę się już z wami żegnać, a to by było na tyle. Cześć i pa pa!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.